Nie mam czterech zapasów, Wezwij pomoc drogową, już dzwonię. Dobry wieczór, przyślijcie, Lore. Miło Cię widzieć. Co ci jest? Nie piłam. Nie obwąchuj mnie. Dzwonisz. Mówisz, że jesteś dorosła. Że wiesz, co robisz. Odkładasz słuchawkę. Jeszcze pytasz, co mi jest? Ja dzwoniłam? Owszem. Byłaś pijana i nie pamiętasz. Alkohol bardzo źle wpływa na szare komórki. Ja byłam pijana? Przestań kłamać. To był Twój ostatni wyskok. Kolejnego nie będzie. Valeria ma rację. Prowadzisz podwójne życie. Co takiego? Co też mi ja wygaduję? Nie obrażaj jej. Sądzisz, że się upiłam? Nie cierpię alkoholu. Coś sobie wmówiłeś. Raz spróbowałam. Jestem Tobą rozczarowany. Nie odzywaj się. Ze smutkiem przyznaję, że bardzo się zawiodłem. Od dziś masz mnie słuchać. I spędzać z nami weekendy. Nie rób mi tego. Tylko wtedy mogę się stąd wyrwać. Słyszałaś, co powiedziałem. Zmienisz plany. Przyjdę po ciebie rano. Nie. Koniec dyskusji. Dobranoc. Zaczekaj. Nie rób mi tego. Tato. Co się stało? Nie wiem. Potraktował mnie jak zbrodniarkę. Za karę spędzę z nim weekend. Jutro mam wystart. Czegoś nie rozumiem. Przecież Roberta go uspokoiła. Udawała ciebie. Rozmawiała z nim? Narzeczonemu pozwolę. A do tego czasu. Franco, co tu robisz? Nie wiesz? Przyjechałem skarcić córkę. Ja już wróciła. Nie z tobą? Oczywiście, że ze mną. To był długi dzień. Głowa mi szwankuje. Ona ma ten sam problem. Przez ciebie przesadzasz. Wręcz przeciwnie. Wybierasz na nią zły wpływ. Dlaczego? Nie wiesz? Przepraszam, że przerywam rodzinną sprzeczkę, ale Lala idzie spać. Pa. Ty tutaj? Chciałam Ci oznajmić, że Diego jednak przyszedł. Było wspaniale. Cóż. Powodzenia. Dzięki. Mimo Twoich przepowiedni, ja wygrałam. Nie do wiary Tata jest na mnie wściekły przez głupią Robertę A ta Valeria, jeszcze go podburza Uspokój się Nie mogę Jutro mam występ, ale tata zabierze mnie do domu Nie wiem, co robić Bywają większe zmartwienia Niby jakie? Problemy z Celiną. Znowu się wygłupiła? Nie o to chodzi. Jutro Celina wstępuje do klasztoru. Zostanie mniszką. Co? Tak. Czy ona zwariowała? Niestety. Nie wiedziałam, co robić. Wyłączyłaś telefon. Zadzwoniłam do jej mamy. Bez sensu. Celina jest w złym stanie. Musimy jej pomóc. Jak? Nie wiem. Diego. Mam pytanie. Tak? Wybaczyłeś, Paoli? Bo co? Nieważne. Chciałam się upewnić. Wszyscy twierdzili, że nie jesteś taki głupi. Ja zresztą też. Nie miałam racji. Dzięki, że mam na idiotkę. Roberta. Roberta. Mama wybije jej ten pomysł z głowy. Chyba żartujesz. Utwierdzi ją w mniemaniu, że jest głupia i brzydka. Nic nie wskura. Selina nie może zostać mniszką. To jakaś bzdura. Cześć. Jak było? Super. Poznałam chłopaka. Jak się nazywa? Francisco. Siostrzenie z przyjaciółki mamy. Jest śliczny. Poznałaś chłopaka. Nie idziesz do klasztoru. Francisco też będzie mnichem. Świetnie nam się rozmawia. Na wspólne tematy. Oboje rozumiemy, czym jest powołanie. Masz obsesję. Już podjęłam decyzję. Możecie się zamknąć? Moje nerwy nie wytrzymają. Przecież lubisz chłopców? Romanse, wyprawy do Acapulco, jak my. Mniszki tego nie robią. Podjęłam decyzję. Chwileczkę. Mniszkom nie wolno mieć markowych ciuchów, błyszczyków, zamszowych pantofli. Przestań. Co cię do tego namówił? Nikt mnie nie namówił. Miguel pomógł mi znaleźć cel w życiu. Ten prostak? Tak ci pomógł? Zmuszę go, żeby wybił ci ten pomysł z głowy. Zaraz go uduszę. No zapomnij o nim. Diego. Może będzie im dobrze? Jeśli nie, to jego problem. Chyba masz rację. Diego jest idiotą. Niech spada. Opowiedz o wyścigach ulicznych. Fajnie było? Z zewnątrz bryki wyglądają nie najlepiej. Ale jeżdżą super. To prawdziwe potwory. Są jak... Monstra. Już wiem, jaki zawód wybiorę. Jaki kierowca rajdowy. Jak Mara Reyes. Co ci jest? Chyba przesadziłaś. Nie umiesz prowadzić czym problem? Nawet mój tatuś się nauczył. Ja nie mogę. Bo jestem kobietą. Możesz. Wróciłaś? Słyszałam, że cię zamknęli. Chcesz mnie wpędzić do grobu? Wystarczy mi Marcelino. Colucci jest zły. Chory i gada bzdury. Wyścigi uliczne są niebezpieczne. Nie zgadzam się. Muszę powiadomić twoją mamę. Tylko nie to, proszę cię. I już będę grzeczna. Nie wierzę ci. Nie mogłabym cię okłamać. Jesteś moją cudowną cioteczką. Nie powiem jej, ale musisz obiecać, że przestaniesz szaleć. Do powrotu mamy. Dale su papá. Bueno, mira, espera. ¿sí? Uh.